Wschód słońca nad doliną rzeki San. Przez okolicę przetacza się warstwa chmur pokrywająca rzekę i budynki elektrowni. To właśnie tutaj postanowiłem rozpocząć pierwszy z nowej serii filmów na moim kanale. Będzie to dodatkowa seria, w której co jakiś czas udam się w ciekawe, nietuzinkowe miejsce w jakiś sposób związane z nauką lub techniką. Miejsce takie jak obserwatorium astronomiczne, elektrownia atomowa czy jakieś ciekawe laboratorium. Dzisiaj znalazłem się nad Zalewem Solińskim i mam zamiar wejść do największego obiektu hydrotechnicznego w Polsce. Wejdę do elektrowni wodnej w Solinie, a zacznę od głównego punktu zasilania, który odbiera od niej energię. Jestem w głównym punkcie zasilania w miejscowości Lesko, to jest rozdzielnia 110 tysięcy na 15 tysięcy V. To właśnie do tego miejsca z elektrowni solińskiej docierają linie przesyłowe. Docierają tu również linie z Sanoka. Za chwilę my wchodzimy do środka, a po tym obiekcie oprowadzi mnie kierownik posterunku energetycznego. Wchodzimy najpierw do wnętrza budynku, gdzie znajduje się sterownia rozdzielni. To właśnie stąd steruje się wszystkimi urządzeniami. Co ciekawe, częścią z nich można także sterować zdalnie. Wszystkie pomieszczenia wewnątrz wypełnia nieustanny, buczący dźwięk. Znacznie ciekawiej stacja wygląda z zewnątrz. Uwagę przyciągają zwłaszcza dwa potężne, wypełnione olejem transformatory. Urządzenia stoją na szynach, by w razie awarii można je było wytoczyć spod linii i łatwiej załadować do transportu. Transformatory osadzone są na powierzchni dużych betonowych basenów wypełnionych kruszywem. Jeśli dojdzie do uszkodzenia i rozszczelnienia, wylewający się olej transformatorowy nie skazi gleby, lecz zgromadzi się właśnie w tych basenach. Od czegośmy zaczęli? Tam, z tamtej strony wchodzi linia, tak? Na stację.
Tak, znaczy mamy tą rozdzielnię zasilaną dwoma liniami 110 kV. Sekcja pierwsza to jest linia 110 kV Lesko-Sanok, sekcja druga linia 110 kV Lesko-Solina.
Do stacji prowadzą dwie linie przesyłowe biegnące z dwóch różnych lokalizacji. Jedną z nich jest Sanok, drugą elektrownia w Solinie, którą odwiedzę następnego dnia. Stąd wychodzi 15 kV i musi jeszcze przejść do kolejnych stacji, takich mniejszych.
Tak, transformatorowych już w konkretnych miejscowościach z 15 kV na 400 i już do domu rozprowadzamy siecią energetyczną niskiego napięcia.
I do domu. Każda miejscowość ma taką stację transformatorową.
Kilka stacji. To zależy od miejscowości, głównie od ilości odbiorców. Jeżeli chodzi o duże miasta, no to tych stacji na pewno będzie więcej, bo na przykład jak jest taki blok, gdzie mieszka kilka tysięcy ludzi, no to taki jeden blok ma stację. Nie?
Stacja dla i on tam gdzieś jest pod ziemię.
Tak.
W kolejnym odcinku tej serii wejdziemy do gigantycznej tamy nad Zalewem Solińskim, pojedziemy windą w jej wnętrzu, obejrzymy jej niezwykłą strukturę i dotrzemy do samego serca funkcjonowania elektrowni przy próbie uruchamiania gigantycznej turbiny. Dziękuję PGE za zaproszenie w Bieszczady, zajrzyjcie na ich kanał na YouTube, jest tam cały film, jak robimy prąd, m.in. właśnie o elektrowni solińskiej. Czekam też na wasze propozycje, gdzie jeszcze mógłbym się wybrać, by zrobić jakąś ciekawą relację z miejsca związanego właśnie z nauką lub techniką.